Do 29 we wschodniej Małopolsce. Jutro papież cały dzień spędzi w Warszawie. W stolicy będzie pogodnie, ale może przelotnie padać. Temperatura od 25 do 27 stopni. Czwartek, 10 czerwca, Adriana Niecko. Zapraszam na Teleexpress.
Ojciec Święty wezwał wiernych, by pomogli Kościołowi w wypełnianiu jego misji. Sekretarz generalny.
W Siedlcach wezwał wiernych, by pomagali Kościołowi w wypełnianiu jego misji w trzecim tysiącleciu. Na spotkanie z papieżem przyszło ponad 500 000 pielgrzymów. Było wśród nich kilka tysięcy katolików obrządku bizantyjskiego ze swoimi biskupami z diecezji polskich i ukraińskich.
Wierni zajmowali miejsca w sektorach już od wczorajszego wieczora. Dziś rano powitali papieża z prawdziwie wschodnią serdecznością. Ze względu na obecność grekokatolików Ewangelię przeczytano w dwóch językach, polskim i starocerkiewnosłowiańskim. Ojciec Święty podkreślał potrzebę jedności chrześcijan.
Biskupami seniorami Janem, jak powiedziałem, iż dali świadectwo głosi niezmienną naukę Ewangelii.
Przywołał postaci 13 grekokatolickich męczenników z Pratulina, którzy oddali życie za wiarę. Mówił, że zwłaszcza dziś potrzeba autentycznego świadectwa wiary.
W tym świecie wielu ludzi, zwłaszcza ludzi młodych, doświadcza zagubienia. Niektórzy padają ofiarą sekt i religijnych wypaczeń, czy też manipulowania prawdą. Bądźcie solą, która daje chrześcijański smak życiu. Bądźcie światłem, które świeci w mrokach obojętności i egoizmu.
W drugiej części homilii Ojciec Święty mówił o krzyżu, który swoimi ramionami łączy niebo z ziemią i ludzi między sobą. Papież złożył hołd tym wszystkim, którzy na polskiej ziemi cierpieli dla wiary.
Zwłaszcza długi okres powojenny zapisał się jako czas szczególnie dotkliwej walki z Kościołem prowadzonej przez totalitarny system. Nie zdołano jednak usunąć krzyża, tego znaku wiary i miłości.
Na zakończenie Ojciec Święty powiedział, że dobrze się czuje na ziemi siedleckiej. Chętnie żartował.
Bardzo wielu was się tu zgromadziło, jakby Siedlce liczyły milion. Nie wiem, co mówicie, ale myślę, że mówicie dobrze.
Za kilka minut Ojciec Święty przyleci do Drohiczyna. Odprawi tu nabożeństwo ekumeniczne. W Drohiczynie jest Jan Szul.
Nie unosi się pychą,
Przez ostatnie 500 lat dla Drohiczyna najważniejsze było to, że tu koronował się król Rusi.
nie dopuszcza się bezwstydu,
Nie ulega wątpliwości, że od dziś dla nich najważniejsze będzie spotkanie z Janem Pawłem II.
nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego,
Mówią, że to dla nich wielka nagroda za trudną i często krwawą historię. Drohiczyn jest miastem przygranicznym i historia bardzo często nie oszczędzała go.
nie cieszy się z niesprawiedliwości,
Ale najważniejsze dzisiaj będzie tutaj nabożeństwo ekumeniczne.
lecz współweseli się z prawdą.
Będą brali w nim udział katolicy, prawosławni, muzułmanie, unici, protestanci.
Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję.
Pan Jan Sobolewski, muzułmanin z Białegostoku, przed tym spotkaniem powiedział mi, że oni czują się dobrze w Polsce.
Wszystko przetrzyma.
Powiedział: my jesteśmy kroplą muzułmańską w polskim katolicyzmie, ale nie rozpłynęliśmy się dlatego, że wy Polacy jesteście tolerancyjni.
Miłość nigdy nie ustaje.
Natomiast arcybiskup metropolita Sawa powiedział: nie wiem, czy Polska jest tolerancyjna. Wiem na pewno jedno, że musimy się kochać i wzajemnie szanować.
O Panie,
Wszyscy z podziwem patrzą na Jana Pawła II, który od początku swojego pontyfikatu opowiadał się za dialogiem z innymi kościołami.
przebacz mej myśli, że nie dość jeszcze miłuję. Przebacz miłości mej, Panie, że tak strasznie przykuta do myśli,
W tej chwili wszyscy są już na miejscu i czekają właśnie na przylot papieża.
że chłodnym myślom jak nur Ciebie odejmuje i nie ogarnia płonącym.
Drohiczyn, Jan Szul, Teleexpress.
Dziękuję za relację. Transmisja z mszy w Drohiczynie o 17:45 w Jedynce. War wyląduje na lotnisku Okęcie tuż po 20.
Z warszawskiego lotniska papieski orszak przejedzie ulicami Żwirki i Wigury, trasą Łazienkowską do Alei Szucha. Jan Paweł II zamieszka w nuncjaturze apostolskiej. Przez najbliższe 3 dni będzie to najpilniej strzeżony budynek w Polsce. Program pobytu w Warszawie jest wyjątkowo napięty. Jutro rano Ojciec Święty spotka się w Pałacu Prezydenckim z Aleksandrem Kwaśniewskim. Potem pojedzie do Sejmu i wygłosi historyczne przemówienie. Będzie pierwszym zwierzchnikiem Kościoła katolickiego, który zabierze głos w polskim parlamencie. Papież pomodli się też przy grobie kardynała Stefana Wyszyńskiego. 17 czerwca w ostatnim dniu pielgrzymki Ojciec Święty odwiedzi Częstochowę. Będzie to wizyta nieoficjalna. Papież przyjedzie do Częstochowy około 10 rano. Kilkanaście minut będzie się modlił w kaplicy cudownego obrazu na Jasnej Górze. Potem wyjdzie na wały, skąd pozdrowi pielgrzymów. Około południa odleci na podkrakowskie lotnisko Balice, a stamtąd do Rzymu. Podczas 6 poprzednich pielgrzymek papież odwiedzał Częstochowę pięciokrotnie. W Wadowicach pierwszy raz pokazano korony, którymi za 6 dni Ojciec Święty ukoronuje XIX-wieczny obraz Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Zrobiono je z przetopionej biżuterii ofiarowanej przez mieszkańców Wadowic. Już 33 lata temu, gdy Karol Wojtyła jako biskup odwiedził rodzinne miasto, mieszkańcy prosili o ukoronowanie otoczonego kultem obrazu. Wtedy papież z uśmiechem odpowiedział: wszystko w swoim czasie. 3-metrowy pomnik Jana Pawła II wykonany z soli stanie przed kaplicą błogosławionej Kingi w kopalni w Wieliczce. Postać papieża zaprojektował profesor Czesław Dźwigaj z Krakowa. Rzeźbi ją z dwóch 10-tonowych bloków solnych górnik Stanisław Anioł. Pomnik ma symbolizować pielgrzymkę Ojca Świętego do błogosławionej Kingi, którą kanonizuje za 6 dni w Starym Sączu.
Szef Sojuszu
Dobry wieczór, Jolanta Pieńkowska, Wiadomości. Ojciec Święty podczas nabożeństwa ekumenicznego w Drohiczynie wezwał do pojednania wszystkich chrześcijan. Serbskie wojsko i policja wycofują się z Kosowa. NATO wstrzymało naloty na Jugosławię. W przeddzień trzeciego tysiąclecia trzeba przyspieszyć kroki ku pojednaniu kościołów, powiedział Jan Paweł II podczas nabożeństwa ekumenicznego w Drohiczynie. Wzięli w nim udział katolicy, prawosławni, protestanci i muzułmanie.
Papież mówił to w maleńkim Drohiczynie na Podlasiu, gdzie zawsze istniała otwartość na katolików, prawosławnych i protestantów, gdzie spotykały się chrześcijańskie tradycje wschodu i zachodu.
Uświęcona wiernością tego ludu, który w czasie swej historii był niejednokrotnie
Witając papieża, zwierzchnik Polskiego Autokefalicznego Kościoła Prawosławnego, metropolita Warszawy i całej Polski arcybiskup Sawa zwracał uwagę, że dzieło pojednania jest jednak trudnym wysiłkiem, a dialog prawosławno-katolicki znajduje się
pokory wobec prawdy,
Naszego modlitewnego spotkania osiągniemy pójść
w kryzysie. Ale w dzisiejszych niespokojnych czasach potrzebne jest ekumeniczne nawrócenie się.
od naszej ekumenicznej postawy tu i teraz zależy dialog prawosławno-katolicki i każdy inny. Od tego, co zrobimy dziś, zależy, czy dzieci nasze będą się nas wstydzić, czy też z dumą będą mówić o nas jako o ojcach pokoju.
Jan Paweł II ponowił swoje wcześniejsze wezwania, aby jubileusz trzeciego tysiąclecia stał się okazją do odkrycia tego, co łączy.
a przede wszystkim przeanalizować te rozbieżności, jakie jest. Wiara mówi nam, że jedność Kościoła to nie tylko nadzieja na przyszłość. Ta jedność w jakiejś mierze już istnieje. Nie osiągnęła ona jeszcze swego w pełni widzialnego kształtu pośród chrześcijan. Jej budowanie stanowi więc imperatyw chrześcijańskiego sumienia oświeconego wiarą i kierowanego miłością.
Dialog ten, mówił dalej Jan Paweł II, powinien odznaczać się umiłowaniem prawdy w duchu pokory i miłości.
Niech miłość wzajemna i umiłowanie prawdy będą odpowiedzią na istniejące trudności i tworzące się czasem napięcie. Zwracam się dziś do sióstr i braci wszystkich kościołów. Otwórzmy się na jednającą miłość Boga.
Papież wzywał na zakończenie wszystkich zgromadzonych do żarliwej modlitwy o pełną wspólnotę kościołów.
Przypomina mi się spotkanie z patriarchą Teoktistem w Bukareszcie. Na zakończenie spotkania całe zgromadzenie wielkie krzyczało: Unita, unita, unita. Chcemy jedności, chcemy jedności. Modlimy się o jedność. Bóg zapłać.
Przykazanie nowe daję wam, byście się wzajemnie.
Na zakończenie nabożeństwa ekumenicznego Ojciec Święty powiedział: Bóg zapłać za obiecujące spotkanie, Bóg zapłać braciom w Chrystusie Panu naszym. Cieszymy się z obecności braci muzułmanów, braci w wierze w jednego Boga, dziedzictwo Abrahama. A w Drohiczynie jest nasz reporter Jan Szul.
Jan Paweł II od początku swojego pontyfikatu bardzo wiele uwagi poświęcał dialogowi między różnymi kościołami. Za to między innymi jest szanowany i podziwiany na całym świecie. W dzisiejszym spotkaniu w Drohiczynie wzięli udział prawosławni, muzułmanie, unici, katolicy. To pokazuje, że dialog między kościołami w Polsce jest możliwy i powinien być nadal prowadzony. Rozmawiałem z wiernymi z różnych kościołów tutaj w Drohiczynie. Mówili, że są zadowoleni, że takie spotkanie odbyło się i że do takiego spotkania doszło.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Pan Jan Sobolewski, muzułmanin z Białegostoku, mówił: my jesteśmy muzułmańską kroplą w polskim katolicyzmie, ale nie rozpłynęliśmy się tylko dzięki temu, że wy Polacy jesteście tolerancyjni.
Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Natomiast zwierzchnik Kościoła autokefalicznego prawosławnego w Polsce, arcybiskup Sawa, powiedział krótko: nie wiem, czy w Polsce jest tolerancja, ale wiem jedno, że powinniśmy się kochać i wzajemnie szanować.
Módlmy się. Boże, wiekuisty pasterzu wierny, Ty troskliwie kierujesz Kościołem i rządzisz nim z miłością.
To wszystko pokazuje, że wielkością narodu jest między innymi i to, ile w danym kraju jest różnorodności kulturalnej i ile ten kraj w swoich granicach może pomieścić religii.
A niech Twój sługa Jan Paweł II, którego postawiłeś na czele swojego ludu, prowadzi go w imieniu Chrystusa, Jego uświęca, sprawując sakramenty i rządzi nim zgodnie z Twoją wolą.
Drohiczyn, Jan Szul, Wiadomości.
Przez naszego Pana Jezusa.
Tak było w Drohiczynie, a wcześniej przed południem Jan Paweł II odprawił mszę świętą w Siedlcach. Nowa ewangelizacja potrzebuje prawdziwych świadków wiary, mówił Jan Paweł II na siedleckich błoniach. Ojciec Święty wzywał do dawania świadectwa wierze i wzięcia odpowiedzialności za Kościół. Papieża słuchało prawie 500 000 pielgrzymów.
Do tego dnia Siedlce przygotowywały się od dawna.
Chcemy uroczyście, serdecznie przyjąć papieża.
Najpierw jednak przyjęli kilkaset tysięcy pielgrzymów, którzy przez całą noc nadchodzili ze wszystkich stron. O 8 rano tak wyglądały siedleckie ulice. Wszyscy byli już tutaj, na placu Celebry.
Ta msza była szczególna. Oprócz wielu zagranicznych pielgrzymów byli też wierni obrządku grecko-katolickiego. I to ze względu na nich część liturgii odprawiona była po starosłowiańsku. Ojciec Święty przypominał męczeńską śmierć 13 błogosławionych męczenników z Pratulina, którzy zginęli w obronie Kościoła i wiary z rąk carskiego zaborcy. Dzisiaj, mówił papież, także potrzeba zdecydowanego świadectwa wierności Kościołowi i odpowiedzialności za Kościół.
Raz Bogu za to spotkanie. Błogosławię z wami was. Ludzkość stoi w obliczu rozmaitych trudności, problemów, gwałtownych zmian. Przeżywa niejednokrotnie dramatyczne wstrząsy i rozdarcia. W tym świecie wielu ludzi, zwłaszcza ludzi młodych, doświadcza zagubienia. Niektórzy padają ofiarą sekt i religijnych wypaczeń, czy też manipulowania prawdą. Inni ulegają różnym formom zniewolenia. Upowszechniają się postawy egoizmu, niesprawiedliwości i braku wrażliwości na potrzeby innych ludzi.
Ojciec Święty mówił, że Kościół potrzebuje świeckich i to do nich jest ten apel.
Bądźcie solą, która daje chrześcijański smak życiu. Bądźcie światłem, które świeci w mrokach obojętności i egoizmu.
Podobnie jak na koniec każdego niemal spotkania Ojca Świętego z pielgrzymami, tak i tu nie mogło zabraknąć spontaniczności tak z jednej, jak i z drugiej strony.
Bardzo wielu was się tu zgromadziło, jakby Siedlce liczyły milion. Nie wiem, co mówicie, ale myślę, że mówicie dobrze.
Teraz, mówił Ojciec Święty, szczególną radością napawa go fakt, że powstaje i rozwija się tak wiele ruchów i stowarzyszeń katolickich. Podkreślał, że szczególnie ważne jest to teraz, u progu trzeciego tysiąclecia. Mariusz Rudnik, Wiadomości, Siedlce.
Po 11.
Na trasie przejazdu z warszawskiego Okęcia do nuncjatury, gdzie Ojciec Święty spędzi tę i następne 3 noce, jest coraz więcej pielgrzymów.
Chciałabym go jak najszybciej zobaczyć, no i te moje wnuczki, żeby go jak najszybciej zobaczyły, żeby kiedyś pamiętały.
Drugiego takiego nie spotkamy już.
Żeby wszyscy ludzie byli właśnie tacy dobrzy jak papież.
Zawsze był na końcu, prawda? Jak był młody, zawsze na końcu. Nie pchał się nigdy. A teraz jest pierwszy.
Dziś pielgrzymi chcą chociaż zobaczyć Ojca Świętego, pomachać mu, pokazać, że są z nim. Jutro będą czekać, żeby go usłyszeć.
Czego pan oczekuje po tej wizycie Ojca Świętego?
To trudno powiedzieć, proszę pani, po prostu dobroci, żeby ludzie byli wzajemnie dla siebie życzliwi. I zrozumieli te intencje, które papież nam przekazuje tutaj. To już wystarczy. To hasło, Bóg jest miłością.
Jutro jeden z najbardziej intensywnych dni pielgrzymki. Rano Ojciec Święty będzie gościem prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego, a potem wydarzenie bez precedensu. Pierwsza w dziejach wizyta papieża w parlamencie. Tutaj wygłosi przemówienie do posłów i senatorów oraz 200 zaproszonych gości. Po południu i po spotkaniu z episkopatem Polski Jan Paweł II odda hołd pomordowanym w czasie II wojny światowej, ofiarom Holokaustu na Umschlagplatzu, a potem pomodli się w intencji ofiar agresji sowieckiej przy pomniku poległym i pomordowanym na wschodzie. Wieczorem, po zakończeniu drugiego synodu plenarnego w warszawskiej katedrze, będzie modlił się przy grobie prymasa tysiąclecia kardynała Stefana Wyszyńskiego.
W Warszawie odsłonięto pomnik Polskiego Państwa Podziemnego i Armii Krajowej. Wcześniej prymas Polski kardynał Józef Glemp odprawił mszę świętą w intencji żołnierzy AK. Po 10 latach starań pomnik stanął naprzeciwko Sejmu. Jutro poświęci go papież.
Prymas powiedział, że ten pomnik nie jest aktem łaski, lecz sprawiedliwości. Po mszy świętej poczty sztandarowe i uczestnicy uroczystości przeszli pod monument. Odsłonił go marszałek Sejmu Maciej Płażyński. AK była największą i najdłużej działającą armią podziemnej Europy. Walczyło w niej o niepodległą Polskę 350 tysięcy żołnierzy ochotników.
Tobie, ojczyzno, oddaliśmy nasze krzywdy.
2 godziny w Jasnogórskim Sanktuarium.
W oficjalnym programie tegorocznej papieskiej pielgrzymki nie ma Częstochowy. Nieoficjalnie pojawiały się jednak informacje, że Ojciec Święty odwiedzi klasztor na Jasnej Górze. Dziś metropolita częstochowski arcybiskup Stanisław Nowak potwierdził, że Jan Paweł II przybędzie do Częstochowy 17 czerwca. Takie zapewnienie arcybiskup otrzymał od Ojca Świętego podczas spotkania w Ełku.
Ojca Świętego poprosiłem, powiedziałem, że wielkim sercem na Niego czekamy. Ojciec Święty uśmiechnął się i I powiedział, że tak.
Ojciec Święty przyjedzie do Częstochowy z Krakowa około 10 rano. Kilkanaście minut będzie się modlił w kaplicy cudownego obrazu na Jasnej Górze. Potem wyjdzie na wały, by stamtąd pozdrowić pielgrzymów. Z Częstochowy około południa odleci do Balic, a stamtąd do Rzymu.
Częstochowska policja nie otrzymała dotychczas oficjalnego potwierdzenia o wizycie Ojca Świętego na Jasnej Górze. Niemniej jednak trwają przygotowania do zabezpieczenia wizyty.
Na razie częstochowskie władze miejskie nie zdecydowały o szczególnej dekoracji miasta. Jana Pawła II zamierzają przywitać specjalnym okolicznościowym listem. Ojciec Święty podczas poprzednich 6 wizyt w Polsce Częstochowę odwiedził pięciokrotnie.
W Warszawie od prawie 6 godzin.